To gówno mnie goni ile zarobisz zależy od woli Gadali dużo, nie wiedzieli nic To jest wataha ja jestem jak wilk nie słuchaj jej, no bo wciska ci kicz Posłuchaj sobie i zrób to jak nikt Czuję to kurwa, to wpadam na bit Lata treningu to kurwa jest śliw. Gadam w języku co rozumie każdy Odraża widok, nie kurwa tej branży Nie chcę mi się żyć już tu Chcę wyjewać żyć na full Gadam w języku co rozumie każdy Odraża widok, nie kurwa tej branży Nie chce mi się żyć już tu Chcę, chcę wyjewać żyć na full Ej wpadam Do zrobienia dużo zadań To praca Gdzieś odpoczynek odpada Ale uważaj, bo znacie prawdę jak zejdzie ci faza Młody chłopaczek ma dużo na barach Namarzy się wiele podróże po krajach między młotem a kowadłem Albo pękasz, albo w gardę Będą zaciskać ci gardziel Żeby zajebać co nasze Wiem co jest moje, co należy mi Musisz zabulić jak chcesz ze mną fit Nie wejdzie każdy, nie wejdzie w te drzwi Stanęli ze mną, nie byli po kwit. Czuję to gówno mnie goni Ile zarobisz zależy od woli Gadali dużo, nie wiedzieli nic Wszystka ci kicz, posłuchaj sobie i zrób to jak nikt Czuję to dobrze, to wpadam na bip Lata treningu to kurwa jest green Gadam w języku, co rozumie każdy Odraża widok mnie kurwa tej branży Nie chcę mi się z już tu, chcę wyjebać, żyć na full Gadam w języku, co rozumie każdy Odraża widok mnie kurwa tej branży Nie chcę mi się już tu, chcę, chcę wyjebać, żyć na full Nie ma co się dziwić nawet ludziom Wszędzie kurwa szaro i ponuro Wielu chciało zrobić proste siano, cały czas non stop nie ma co się nawet dziwi jest fałszywa to nie będzie win. Puszczam CD to nie DVD. Boli głowa kiedy piję Nie ruszę się na nie ruszę się na na matkę kurwa. Kasztanie! Dubie. No ho ho, ho ho no psie jebany. Kondonie kurwa. Matka ci kurwa strana cipę